Dobrŏ Nowina ôd Jezusa podug Mateusza. Piyrsze tłumaczynie na ślōnskŏ gŏdka ze ôryginału. Dwadziesty ósmy rozdzioł. Powstanie ze umrzōnych ôd Jezusa. Pusty grab. A po szabacie, kej robiło sie widno, we piyrszy dziyń po szabacie, prziszła Maryjŏ Magdalena i drugŏ Maryj, coby ôbejzdrzeć grab. I atoli ziymia napoczła sie fest cytrować. Skiż tego, co poseł ôd Pana, kej zlŏz z nieba, prziszoł, ôdkuloł kamiyń ôd wchodu i siednōł na nim. A jego wyglōnd bōł jako blic, a jego ôbleczynie biołe jako śniyg. A ôd bōniŏ przed nim wachtyrze dostali stracha i stali sie choby umrzyni. A we ôdpedzyniu poseł rzekł babōm: Niy bōjcie sie, bez to, co jŏ wiym, iże ukrziżowanego Jezusa chledacie. Niy ma go sam, beztōż co bōł ôcucōny, jako pedzioł. Pōdźcie, ôbejzdrzyjcie plac, kaj bōł położōny. A kej gibko pōdziecie, rzeknijcie jego uczniōm, co bōł ôcucōny ze umrzōnych, a atoli idzie przed wami do Galileje. Hań go ujzdrzicie, atoli żech wōm pedzioł. A kej ôdlazły wartko ôd grabu, ze bōniym i ze wielgōm radościōm poleciały, coby przinieść nowina jego uczniōm. Jezus ukŏzuje sie babōm. I atoli Jezus trefiōł sie z nimi i gŏdoł: Bydźcie rade! A kej prziszły, chyciły sie jego fusōw i ôddały mu zŏca. Tedy gŏdŏ im Jezus: Niy bōjcie sie, idźcie, przinieście nowina mojim braciōm, coby prziszli do Galileje, a hań mie ujzdrzōm. Wachtyrze. A kej ône szły, atoli jedni ze wachtyrzōw, kej prziszli do miasta, poinformowali arcykapłanōw ô wszyjskim, co sie stało. I zgrōmadzili sie ze starszymi po naradzie, wziyni strzybnioki i dano suma dali wojŏkōm. I gŏdali przi tymu: Rzeknijcie, iże jego uczniowie, kej prziszli bez noc, wykradli go nōm, kej my spali. A jeźli by było to usłyszane u prefekta, my przegodōmy mu, a wōm dōmy bezpieczyństwo. A kej ôni wziyni strzybnioki, zrobili, jako byli nauczyni, i rozniosło sie to słowo u Żydōw aże do dzisiej. Jezus ukŏzuje sie uczniōm. A jedynostu uczniōw poszło do Galileje na berg, kaj skŏzoł im Jezus. A kej go ujzdrzeli, ôddali mu zŏca, nale jedni niy dowierzali. A kej prziszoł Jezus, rzekł im i gŏdoł: Dali mi cołkie reskirowanie na niebie i na ziymi. Beztōż, kej pōjdziecie, nauczejcie wszyjske nacyje i toplejcie je przi tymu w miano Ôjca i Syna i Świyntego Ducha. I uczcie ich chować wszyjsko, co żech wōm przikŏzoł. A atoli jŏ je z wami po wszyjske dnie, aże do kraju czasu.